Siemanko, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. I dzisiaj taki mały test i taki mały gameplayik zainspirowany kolegą z kanału Atari Retro Fan. Tomek, pozdrowionka twoim znakiem Atarowca, wiesz o co chodzi. Także chwila, momento. Dobra, jestem z, z powrotem, bo myślałem, że mi ktoś tam zachodzi z tamtej strony. Yy, także jeszcze raz pozdrowionka twoim znakiem, yy, bo ty jesteś całym prowadorem tego, że postanowiłem w to zagrać, tylko ja sobie to zagram w inny sposób, bo ty grałeś na S T, gdzie powiem ci szczerze, graficznie to wygląda tak samo jak na Amidze. Szybkość, z szybkością jest jakoś to tak trochę wolniej, ale sama grafika jest ok. No ale już za to intro i muzyka w intrze strasznie kuleje, nie? I w ogóle sama rozgrywka kuleje bez muzyki, są tylko te dźwięki wybuchów i tak dalej, nie? Strzelanych rakiet i czegoś tam. A no w sumie na Amidze też jest tak, nie? Że jest tylko piękna muzyka, którą słyszycie właśnie w tle, w intrze i, i w tej gierce. A w samej rozgrywce nie ma, są tylko efekty dźwiękowe, nie? Także yy, miałem kiedyś właśnie zrobić z tego gameplay, ale tak sobie pomyślałem, mówię, ta, ta, ten gameplay będzie taki, nie ma muzyki, nie ma tego czegoś, ja muszę mieć w grze muzykę, nie wiem, tak już od zawsze mam, lubię dobrą muzykę w grze, akurat tu nie ma i brakuje, nie? Postanowiłem, że ja tą muzykę tutaj dodam do tej gry. A zrobię to w ten sposób, puszczę muzykę z emulatora za z Amini pięćset, tak? Którą niedawno zakupiłem, ale się tym nie ma się czym chwalić, bo już każdy to odpakował, każdy zna ten sprzęt i tak dalej, nie? I, a samą rozgrywkę zrobię sobie z Amigi pięćset, zagram z Goteka, bo mam wymontowaną stację dyskietek, no i gram na Goteku. Także jestem sam ciekawy, jak się będzie grało właśnie z podkładem muzycznym i z dźwiękami tak, tak zwanymi tymi S, S X, tak, dźwiękami różnymi tymi, wiecie jakimi, nie? Także Tomek, dzięki za inspirację. Ja zapraszam Was na gameplay w moim wykonaniu. Zostańcie ze mną do końca. Widzimy się za chwilę. Jeszcze zanim zaczniemy gameplay, pokażę tutaj Wam, jak intro się prezentuje. Tylko niech Amiga sobie to doczyta, a ja już się nic nie odzywam. Takie porównanie z S T a Amigą.
Dobra, więc jestem, panie i panowie, w moim wykonaniu gameplaya z muzyczką. Zobaczymy, jak to pójdzie. Nie wiem, jak będziecie słyszeć dźwięk odgłosów. Ewentualnie sobie tutaj zaraz podgłośnimy delikatnie telewizor. O, myślę, że teraz będzie dobrze. I lecimy. Także, drogi Eliopie, tak wygląda ta gra z dźwiękiem. Powiem wam, że ja już sobie to testowałem, tylko robiłem to na odwrót. Z Amigi puszczałem muzę, grałem na emulatorze, ale dobry kumpel podsunął mi tutaj pomysł z kanału Alfa Retro Mega, Piotrek, żeby zrobić to na odwrót i miał rację, bo jednak granie na oryginalnych sprzętach jest zawsze lepsze niż granie na emulatorach, ale zobaczymy, gdzie uda mi się dojść. Także sami sobie porównajcie, jak to wygląda na, na Atari S T, jak to wygląda. Teraz patrz, Eliop, wlatujesz w to, jeb. Teraz masz strzały, teraz masz strzały. No tutaj już, już mam potrójne i jeszcze mam ochronę. Nie wiem, czy czasem nie jest tutaj za głośno ta muzyka, a efekty dźwiękowe nie są za cicho, bo tak mi się coś to wydaje. Jakieś działo tu wyszło, ach, zniszczyło mnie. Spróbujemy tu.
Teraz myślę, będzie, do, będzie, będzie dobrze. Będziecie słyszeć, słyszeć efekty dźwiękowe wybuchania. W sumie dolecimy do, do, do skuchy, nie? Spróbuję gdzieś tu dalej dojść, ale powiem wam, ciężko jest, nie? Nie wiem, czy on jeszcze nie miał właśnie jakichś takich, yy, czy jak się naciskało spację, to nie było tutaj jakiegoś, jakiegoś, jakiejś dopałki. Nie, nie ma, nie ma. Nie ma dopałki. Dopałka tutaj jest. Teraz mamy nieśmiertelność. Człowiek się odzwyczaił od joysticka. Granie na padzie jest o wiele prościejsze. Dobra. Ale nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba ten tytuł z podkładem muzycznym. Tak sobie to wykombinowałem. Wydaje mi się, że na Atari S T troszeczkę wolniej się tutaj to wszystko odbywało. Tu jest troszeczkę bardziej takie dynamicznie się dzieje. Ale to może mi się tylko wydawać. Jest tak jakby tych wrogów trochę dużo. Tu leci jakiś, wyjeżdża mi od spodu. Tu zaraz powinien ten bosik przylecieć. Ale gierka naprawdę robiła wrażenie. I robi w sumie dalej wrażenie. Też gameplay nie będzie jakiś nie wiadomo jaki długi, tak? Bo to jest tylko taka prezentacja. Jakby się w to grało z muzyką, a powiem wam, że no, gra się świetnie, nie? Muzyka z menu yy, się zapętla. Także na pewno lepiej niż bez muzyki. W sumie mogłem wam pokazać, jak się gra bez muzyki na Amidze, ale to zrobił już Eliop na swoim kanale. Pokazał wam na S T. Jest dokładnie tak samo yy, na S T. Atari jest dokładnie tak samo jak na Amidze. No i teraz trzeba będzie go tutaj w korpusa ładować. On będzie wystrzeliwał rakietami. No nie jest to takie proste. Obtoczyli mnie czołgami. I chyba zginąłem, coś mi się tak wydaje. A nie, mamy jeszcze jakieś życie. Powiem wam, że nie, nie ustawiałem tutaj żadnej nieśmiertelności, także, także nie wiem. Przydałyby się właśnie strzały, bo tak raczej z jedną rakietą to słabiutko to widzę. O, migi dwadzieścia jeden poleciały. Przynajmniej ja je tak nazywałem za łebka. W sumie zostało nam jedno życie. Te śmigłowce były dość ciężkie do zniszczenia. Te sobie w ogóle poleciały.
Mam nadzieję, że głośność muzyki nie jest zbyt głośna, bo czasami mi się to tak poustawia dziwnie, że... Nie wiem właśnie dlaczego powinienem mieć ostatnie życie. No i powinno być game over. No i co jest? Aha, jakaś kontynuacja tutaj jest cały czas. A nie, koniec, koniec. Także tutaj mi się udało dojść. Przyciszę to trochę, żeby nam się nie zagłuszało. Taka krótka prezentacja w moim wykonaniu, gameplay. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Poproszę o jakiś komentarz. No i co? Ja się z... będę już pomału z Wami żegnał, bo to była tylko taka prezentacja w sumie, nie gameplay. Gameplay z prezentacją. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejne jakieś materiały, vlogi, gameplaye i nie tylko, krótko mówiąc. Trzymajcie się, cześć.